Pa pa para pa pa para pa pa para pa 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 para pa pa para pa pa para pa. Well, hello there! Witajcie znów w grę. Gramy. Wkręciłem się w tę grę, prawdę mówiąc. Wy też? Wy też? To zostawcie like. Zostaw like już w tej chwili. Zobaczymy, ile damy radę uzbierać, dobra? Zostaw like, please. Okidoki, akurat tym razem save nam się nie zepsuł. Ani nic z tych rzeczy. Kiełba? Możemy wziąć kiełbę? Możemy wziąć kiełbę. <laughs> Kiełba. Mogę wejść tutaj na górę? He? Nie. Coś mi się wydaje, że musimy tak. Tutaj nic nie zrobimy. Musimy wejść tutaj i musimy pokręcić tym pokrętłem. A nie, pierw trzeba... Fuck. Pierw trzeba coś wrzucić do tego młynka, żeby coś mogło wyjść drugą stroną. To jest tak samo jak z jedzeniem. No pierw musimy tutaj u góry zjeść, żeby <laughs> później coś mogło wyjść. <laughs> Okej, jeszcze... Fuck. Jeszcze jeden. A! No dobra. O, teraz nawet ciężej idzie. A, i sobie zrobimy taki sznurek z kiełby. Sznurek z kiełby sobie taki zrobimy. Ła. I to wszystko, co nam tutaj maszyna zaoferuje? Jedną kiełbę? No tak trochę... Tak trochę bieda. A czekajcie, jakbym chciał wejść tutaj. Mogę. Halo, gdzie to mnie wiedzie? Przepraszam bardzo. A. Czaję. I teraz musimy tutaj sobie po prostu wrzucić mięsko tutaj, o. Dobra, jest mięcho. A czekajcie, ja tutaj mogę? Mogę. O, nice. O, tu jest jakaś chłodnia. Przepraszam bardzo, ja tutaj nie chciałem. O co chodzi z tą lalką? Get out of here. To trzeba rozbijać i coś się dzieje ciekawego. O, nice. Ja nie wiedziałem, a tych lalek już kilka spotkałem. Chodźmy stąd, my mamy tutaj do zrobienia inną rzecz. Tutaj nam potrzebna jest nasza kiełba. Możemy zrzucić sobie od razu Tak? To o to chodzi? O, tak, dokładnie. Więcej mięsa potrzebuję. <clears throat> Będę rósł. Zdrowy i duży. Jestem ciekaw, co to za mięso. Tak mi się wydaje, że to mięso nie spadnie. Trzeba je popchać. Dobra. No dobra, ale zobaczmy z tą kiełbą. To znaczy, no w tej chwili nam spadną 2 TTTT. Dwie szynki. I zobaczymy, ile kiełby nam się uda z tego wyhodować. Czy to będą 3 laski? A to nam chyba już wystarczy z tego, co mi się wydaje. A jak? No i Czechy. Kurde, nigdy się jeszcze nie bujałem na kiełbie. Nice! Okej. Let's go, mały potworku. Czy ja tutaj muszę chodzić na kucka? Shut the fuck up. I tu? Znowu jesteśmy w chłodni. Jeżeli tutaj mogę wejść, to coś za chwilę się będzie działo. Będą tutaj jakieś grube akcje. Tutaj już jest kłódka, widzę, którą musimy najprawdopodobniej otworzyć. Nie gadajcie, że mnie tutaj znajdzie gruby. Get out of here, kurde, ja stąd. Zamykaj się! Dobrze. Winda pojechała na dół, czyli pojechała po grubego. Tak, on tu wchodzi. O, ty szujo! Nie myślałem, że ty będziesz taki mądry. No idź. Ja sobie wejdę tutaj za tobą. Wejdę sobie pod ten stół. What the fuck? Co on kroi jakieś mięso od kebaba? Tak to trochę wygląda. Ciap, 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 ciap.
Okej. Nie podoba mi się to, co się tutaj w tej chwili dzieje. W sensie... O, dobra. Uciekłeś. O cholera! Czy wy to żeście widzieli? Czy wy to widzicie, co jest na tym stole? Klucz. Który musimy zabrać. Ale możemy zrobić tak chyba. Tak! To jest to! To jest to! Pa, pa, pa! I dziękuję, dobranoc. Ja się stąd zawijam. Elo! Elo! Dobrze. Ale ogarłem. Ogarłem niczym mistrz. Otwiera się szybko. Aaaa! No i dupa. Ja się tutaj przyczaję. Fuck you! No jak ty żeś mnie tutaj zauważył, no. Co mam tutaj zrobić? No ja pierdzielę. Nic się nie stało, myślałem, że się mu drzwi zamkną. Ale zjebałem. Ale zjebałem. Dobra, te drzwi coś mi się tutaj nie podoba. Dlaczego to się nie chce otworzyć? Dlaczego? To już tyle razy to robię. Naprawdę, ludzie, pa, pa, ra, pa. A, bo one się pchają w drugą stronę, dobra.
Nara! Pff. Boże, to było takie proste. To było takie proste. Czemu, Kuba? Dlaczego to ci zeszło tak długo? <laughs> Oh God. Ale jestem amator. A ja się mogę potem wspinać, to jest taka kurde drabinkowa ściana. Okej, ale to na bank. O! Przypadkowo zniszczyłem lalkę. Nice. Tutaj się muszę wspinać. O! Tak, tutaj jest przejście. Finally, for fuck's sake. Tutaj jest na bank jego żona, czy też ta jego kurde. Ha. No stoi, kurde, myje, tu mydli, Boże. Tu stoją we dwójkę, albo tych stworów jest tutaj więcej może. God damn it, nie wiem. Nie wiem, ile jest tych stworów, ale tu jest kratka. <laughs> I tędy nie przejdziemy. Ale możemy szybko uciec, dobra, to już wiem. Uwaga. Uwaga, bo w tej chwili będzie akcja. Teraz będzie akcja. Pa, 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 pa. Dobra, uciekamy, uciekamy. Elo. Nie będziemy chodzić po talerzach. Oj, a, tu jest dźwignia. Dobra. Ale wydaje mi się, że musimy się przed nimi teraz schować. Czy mnie tutaj przyjdą? Nie. Muzyka się uspokoiła, czyli tutaj ich. Nie sprawdzaj pod spodem. Don't you dare. You focker. O ty kurde gnido. O ty gnido. <laughs> Dobra, ale zostawił nam to odpalone. Cokolwiek to nam tutaj da, cokolwiek nam to tutaj zrobi. Ha. No tak jakoś niespecjalnie. Wydaje mi się, że musimy się wrócić gdzieś. Żeby się gdzieś wspiąć i się tam złapać tego. No i tak chyba trzeba będzie zrobić. Dobra, ale niech sobie tutaj gruby przejdzie, albo niech tutaj po prostu na mnie nie patrzy.
A ja sobie tutaj teraz obczaję, gdzie ja tutaj mogę wejść, co ja tutaj mogę zrobić. Czy tutaj z tyłu jest jakieś takie miejsce, gdzie się mogę wspiąć? O, powiedzcie, że mogę się wspiąć. Pa, pa, pa. Tak jest! Kill 'em. Dobra. Tutaj mamy one shot. One shot. Żeby się złapać. Fuck! A, ty się tak chcesz złapać. No dobra, okej. No to lecim. Nara! Nie mam je w zlewie. Ty parówo, ty kiełbo. Bardziej. O cholera, oni mnie tutaj widzą. Co? Ha! Jesteś za niski, jesteś za niski, nie złapiesz. Co? <laughs> Co za frajerstwo. <laughs> O nie! O nie! O nie, pościgi są najgorsze! Oooo! Nara, kurde! Bąbel! Elo! A nie! To było intens, butelkami we mnie rzucają, co za poświęcenie szkła dla takiego małego skrzata. What the hell? Nawet nie wiecie, jakie to jest takie głupie uczucie, kiedy coś was goni, to wy na bank przed tym monitorem, na bank takie Kubson, szybciej, szybciej, szybciej. Na bank to jest pewne, to na bank się teraz tutaj <laughs> na ekranie pojawiło. Okej. Nie wiem, gdzie biegnę, uciekam stąd. Nie podobają mi się te dźwięki jakby ptaków. Ptaki to jest po prostu największy wróg dla takiego skrzata małego. I to po prostu idziemy do góry. Tylko żeby mi się drabina jakoś nie urwała, nie rozwaliła. Jaka ta gra jest śliczna. Prawda? Ładna jest ta gra. Kamerka mi się wyłączyła. Okej, very well. Back online. <laughs> I co my tutaj mamy? Czy... O cholera, to jest jakiś statek. Facet, to za pingwiny wchodzą na ten... Say what?
Holy shit. Co tutaj się odpierdziela? Zobaczcie, gdzie oni wchodzą. To jest takie... To jest na bank statek, który wygląda jak te wszystkie potworki, te wszystkie baby. To jest na bank to. <laughs> Ile się wchodzi tutaj? Cholera. Ale te ujęcia są super. Ten movement kamery. Uuu. Lubię. Lubię. Mewa, get outta here. A my co my tutaj mamy? Zobaczcie, ile tam tego idzie. Jesteśmy u góry. Tym razem postaram się nie spaść. Okej, teraz wystarczy trzymać strzałeczkę, a raczej A. To jest dziwne, co tutaj się dzieje. To po prostu to jest jakiś statek, taki pasażerski i te tutaj grube osoby, kulki zmutowane. Myszka znowu się pojawiła. Przychodzą na ten statek, żeby się nażreć małych dzieci. A ja wam kiełby nie oddam. W sensie nie zrobicie ze mnie kiełby. <laughs> Alright, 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 alright. W tym filmie będzie, to znaczy było sporo cięcia, tak więc weźmiemy, zrobimy trochę dłuższy odcinek. Okej, wszystko jest good. A czy oni mnie tutaj nie będą widzieć? Cholera, co za brzydkie kobiety. W ogóle zauważyłem, że oni mają na... Kto tam stoi? Tam stoi ta matka. Zauważyłem, że oni mają taką skórę wiszącą na twarzy. To jest obleśne, obrzydliwe. I wcześniej jak sobie grałem w tej kuchni jak byłem, to ten gruby kucharz wziął łapę pod tą skórę, włożył i się drapał. A ja tak, that's gross, man. A tutaj widzę, że Parkeira dobrze ćwiczę. Okidoki. Tutaj będzie jakaś niespodzianka. Tutaj będzie kucharzyna. Więc ja już bezpiecznie idę sobie pod stoły. I uwaga. A, tutaj jest jakaś jadalnia. To fajnie. Może jak on to nie je, on to wsuwa. Jestem ciekaw, czy kurwa mogą w siebie to wcierać. Pajace. Uuu! Co to za płaszczki? Nie! <laughs> Nie! Uciekam! Get outta here! Tu mnie nie złapiesz!
Ty, on się za mną wczołgał! Tutaj muszę. Tu. I po talerzach. Tu. Co? Masz za krótkie łapki. Masz za krótkie łapki. Ba, ba, ba. Uuu. Nie ma. Nie ma tak. Weź, bo zaraz ci skóra z głowy spadnie. <laughs> Nice. Bardzo mi się ta gra podoba. Genialna jest. Ten żyga pod siebie. Edze, kurde. Następny. Kiełba ci leci, kurde, stary. Tutaj mi skrzat pokazuje drogę. Przepchaj to krzesełko, bardzo dobrze. Okej, jesteśmy w bardzo zaawansowanym miejscu. Jak widzicie, tutaj hydraulicy spisali się na medal. <laughs> Dawaj tę skarpetę tutaj. O, halo, skrzat. O, w końcu przede mną nie uciekasz. Ale też nie wiem, co mam z tą zrobić. W każdym razie... Halo! Proszę mnie tutaj nie gonić. Mogę cię O! Co ja go przytuliłem? Ty idziesz ze mną, gościu. Będę miał, kurde, towarzysza będę miał. A, chyba wiem, co muszę zrobić. Dobra, uciekaj. Albo weź mi pomóż przepchać to krzesełko. Nie? Jesteś gnidą? Okej. Dobra. Dobra, i teraz mogę wejść. Kamera mi się rozładowała! Trudno, trudno, zrobimy to bez kamery. I uwaga, bo w tej chwili będzie chwila prawdy. Pa pa para pa pa para pa pa para pa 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 para pa pa para pa pa para pa para pa pa para pa pa para pa pa para. Dobra. <laughs> Nice. Chodzimy elegancko, nic nas tutaj nie powstrzyma. Gdzie my się w ogóle mamy dostać? Ta gra jest dla mnie jeszcze troszkę niezrozumiała, o co tutaj w sumie chodzi. Dobra. Biegamy, biegamy. Tutaj jakieś grube. Pa, pa, pa. Co ja tutaj muszę zrobić? Nie gadajcie, że muszę iść. Fuck no! Ten zaraz się znowu zjebie z tego krzesła, będzie mnie gonił jakiś... Jebaki dwa mnie gonią, no get out of here! Dobra. Okej, tutaj już mnie nie złapiecie. Tutaj ja już sobie elegancko uciekam. Co to w ogóle jest za wyżerka? Facet, kurde, co ty? Zobaczcie, krzesło miał krzywe, to sobie tutaj podłożył kawałek <laughs> mięsa. O nie.
O nie! Dobra. <laughs> You're too fat, you're too fat. Uciekam. Ty, on mnie zaraz złapie. Jezu, jakbym w to nie trafił. <gasps> Ale by było. Zmieścisz się tutaj, dziewczynko. Bardzo dobrze. Pięknie. Chyba winda do mnie leci. Mhm. Chyba winda do mnie leci. Ja tutaj za bardzo nie mam gdzie i jak się schować, uciec. To jest to, ale tutaj mogę. O nie, drzwi zamknęła! <laughs> Nie, tylko mnie tutaj nie znajdź. Nie znajdź mnie. Znowu drzwi zamknęła. What a bitch. What a bitch. What a bitch. Mogę do zlewu? Mogę. Kurwa, mogę się w tym kąpać, elo. A słuchajcie, jakbym tak przez kibel się przedostał. Nie, przez kibel się nie da. Ale możemy sięgnąć chyba za klamkę. A poczekajcie, możemy coś tu... Tutaj jest przejście w ogóle na przykład? O którym ja nie wiedziałem, nie ma. Coś muszę sobie tutaj chyba podsunąć, żeby dostać się do klamki. To mogę przesunąć? Nie, to jest zbyt ciężkie. A mogę sobie puszkę podstawić przecież, no halo. Gdzie jest ta puszka, for fuck's sake? Nie wiem, a mogę papier? Podstawię sobie tutaj. Aaaa! Nie da się. Przeskakuję nad nim. <laughs> Puszka. Puszka numero duo. Przeskakuję nad nim automatycznie, ale wiadro jest. Dawaj mnie to wiadro. Też nic. Też dupa. Ale po rułach się mogę wspinać. Patrzcie. To będzie to. Nie? Nie? Ja chyba wiem, co tutaj musiałem zrobić, kiedy ona tutaj wlazła. Bo tych drzwi nie idzie otworzyć. Kiedy ona tutaj wlazła, ja musiałem szybko wtedy spierdzielić. Ale widzę, że w tej chwili to ja spierdzieliłem, że tego nie zrobiłem. Więc chyba będziemy musieli tutaj zakończyć odcinek. I ogólnie mam nadzieję, że wam się podobało. Jak dla mnie gra jest naprawdę wyborna jest po prostu. Wyborna jest gra. Bardzo dobrze się przy niej bawię. Mam nadzieję, że wy również. Jeżeli tak,